No i wjeżdża TLK z Gdyni Głównej. I jakieś EP07 1030. Wjeżdża właśnie wagon mieszany. A ja idę na ukraińskie wagony. Wyjątkowo pociąg do Kijowa, a nie z Kijowa. Mamy ukraińskie wagony, perełka. Także ja jestem już na drugim końcu składu pociągu. I co my tu mamy? Mamy tutaj Elfa Modlina z tym zepsutym wyświetlaczem. To, co dzisiaj udało mi się nagrać, co już wrzuciłam. Tam jedzie sobie Gryfin z jakimś TLK, a tutaj ukraińskie wagony. Co prawda bardzo rzadkie i bardzo niecodzienne, aczkolwiek są. Są i niedługo będzie się podczepiała siódemka pod nie. No i będzie jechała do Kijowa. Ciekawe, bo myślałem, że to z Kijowa przyjedzie. Pięknie. 2010 rok, 29 października. Tutaj pusto w wagonach. A tam co? 347, te manewrowe, które będzie się tutaj podczepiało. No i wyjedzie w drogę do Kijowa. Jako, no może nie pociąg humanitarny, bo to trochę tak się kierunki potegesowały. Ale myślę, że jak najbardziej będzie on jechał do tego Kijowa, ze względu między innymi na to, że są te wyświetlacze już tam. No i czekamy, jak EP07347 podepnie się do naszego ukraińskiego składu. Także następny odcinek, jak już będzie startował.